Proszę Państwa, dzisiaj dotarło pisemne, wstępne, że tak powiem, projekt nasz, jednocześnie porozumienia, na który projekt był jednocześnie odpowiedzią na projekt Urzędu Marszałkowskiego. No nie doszło do żadnych konsensusów, gdyż dla pana marszałka jest ważniejsze wyrzucenie trzech osób, tych przywódców i jednocześnie jednego członka związków, jak straty poniesione i będą ponoszone przez nasze przedsiębiorstwo i cierpiący naród, który cierpi z braku komunikacji naszej. Dlatego utrzymujemy dalsze nasze po prostu postulaty w mocy. Najwidoczniej nie zależy im na niczym, po prostu jednym podpisem mogą to przerwać. Jednym podpisem. Jeden podpis, długopisu brakuje. Strajk będzie trwał do odwołania. I w danym momencie była tutaj też realizacja, że powołać zastępcę i prokurenta, żeby w danym tutaj obecności wszystkich tych osób złożyli po prostu zobowiązanie, a Urząd Marszałkowski był jako takim, że tak powiem, poręczycielem i świadkiem danej wypowiedzi. Takiego czegoś nie nastąpiło, strajk będzie trwał do odwołania.
Uważam, że zasadniczy postulat, który zgłaszają protestujący, który zgłaszają kierowcy, czyli zmianę kierownictwa spółki, no, jesteśmy w stanie wykonać. Jesteśmy w stanie wykonać, są to daleko posunięte gwarancje, że możemy to zrobić. W żaden sposób nie mogę podpisać się pod dokumentem, w którym będą widniały jakieś gwarancje wycofania oświadczeń woli, ponieważ nie leży to w zakresie moich kompetencji, jest to wprost przekroczenie uprawnień, artykuł 231 kodeksu karnego, jak również nie podejmuję się podpisywać pod dokumentem, na którym będą jakieś gwarancje i zabezpieczenia wobec osób strajkujących, niezależnie od tego, czy protest zostanie uznany za legalny, czy też nie. No, ja widzę tu jakieś rozdwojenie jaźni, bo z jednej strony pracownicy chcą wyrzucić cały zarząd, a z drugiej strony artykułują postulaty pod adresem tego zarządu. Bo wygląda to ni mniej, ni więcej tylko tak, prezes niech sobie pójdzie razem ze swoim zastępcą, ale przed odejściem niech jeszcze wycofa wypowiedzenia, które wręczył pracownikom. Dokładnie tak wprost to niemal zostało dzisiaj powiedziane. Albo ten zarząd jest do niczego i ma się zabierać, albo ma pracować i z nim negocjujemy, współpracujemy, podejmujemy dialog. Uważam, że wszystko, co było w zakresie kompetencji zarządu województwa w tej sprawie zostało już zrobione. Ja chcę tylko Państwu powiedzieć, że spółka PKS SA Białystok przestaje regulować swoje zobowiązania. Zleciłem prawnikom pracującym w Urzędzie Marszałkowskim wykonanie opinii, jakie warunki mają być spełnione Co do upadłości, zgłoszenia wniosku o upadłość spółki, bo z taką sytuacją możemy mieć do czynienia.